Cześć kochani, ja nazywam się Julitta Dębska, jestem coachem relacji. W tym odcinku skoncentruję się na najważniejszej relacji, jaką mamy w życiu, czyli relacji samego ze sobą, samej ze sobą. I będzie tutaj mowa o akceptacji. Akceptacji jako drodze do odpuszczenia, odpuszczenia trudnych myśli, trudnych emocji i drodze do stanu spokoju, harmonii i obfitości. I tutaj na wstępie zachęcam Was do tego, żebyście obejrzeli po tym odcinku mój wcześniejszy materiał o tym, jak skutecznie odpuszczać. I tam prawie przez godzinę dzielę się swoim doświadczeniem, różnymi technikami, ćwiczeniami, obserwacjami w zakresie właśnie skutecznego odpuszczania. A teraz skupimy się na tym elemencie odpuszczania, jakim jest akceptacja. I zacznijmy od takiej wizualizacji. Możesz zamknąć oczy, ale oczywiście nie musisz, bo ta wizualizacja będzie bardzo, bardzo prosta. Wyobraź sobie, że jesteś w jakimś takim dzikim, bardzo dużym lesie. To mogą być na przykład Bieszczady. Jesteś w Bieszczadach, w dziczy. I oddaliłeś się daleko od swojej bazy. I wyobraź sobie, że w pewnym momencie orientujesz się, że nie masz <laughs> pojęcia, gdzie jesteś. Zgubiłeś drogę, zgubiłaś drogę. Masz plecak i w plecaku masz mapę, kompas, masz też jakiś prowiant. No ale teraz wyobraź sobie takie trzy scenariusze. W scenariuszu numer jeden przede wszystkim koncentrujesz się na tym, co poszło nie tak, co cię doprowadziło do tego momentu, w którym teraz jesteś. Czujesz jakiś strach, ale on przeplata się ze złością, z gniewem na samego siebie, ale też na innych, bo być może ktoś wprowadził cię w błąd, źle pokierował, a może jakaś ważna osoba, przewodnik albo twój partner nie chciał wybrać się z tobą na ten spacer. No i w związku z tym zgubiłaś się, jesteś pośrodku lasu i godzina jest coraz późniejsza. No i ty koncentrujesz się na tym, co było źle, jesteś wściekła, analizujesz całą tą historię, przeszłość i to ci odbiera energię, to ci odbiera siły i jedna myśl ciągnie za sobą kolejną. Jesteś w ogromnym chaosie. No i z-, tak czekasz, czekasz, w-, jesteś w tych trudnych emocjach, zaczyna się ściemniać. Scenariusz numer dwa to scenariusz, w którym stwierdzasz, że tak naprawdę to nic się nie dzieje, na pewno sobie poradzisz. Co prawda nie masz pojęcia, gdzie jesteś, jesteś tutaj pierwszy raz, ale wszechświat cię poprowadzi, na pewno wszystko będzie dobrze i właściwie to starasz się nie myśleć o tym, że zabłądziłaś, starasz się myśleć pozytywnie, że to jest nieprawda, no i idziesz przed siebie.
Jakie mogą być rezultaty tych dwóch podejść? No w pierwszym podejściu mamy tutaj sytuację, w której ktoś marnuje swój czas, swoją energię na to, by zastanawiać się, co w przeszłości poszło nie tak. I kolejne minuty, kolejne godziny, energia życiowa, zasoby takie życiowe, pomysły są marnotrawione na to, by po prostu być w tych emocjach z przeszłości, by wracać cały czas do tej historii z przeszłości, do tego błędnego koła. I w konsekwencji taka osoba może być zamrożona, może być też w chaosie takim emocjonalnym i nie wie, co ma ze sobą zrobić. Być może usiądzie na środku tego lasu i się podda, albo będzie potrzebowała bardzo dużo czasu do tego, żeby się uspokoić. No i w końcu się ściemni, no i znowuż pojawią się dodatkowe problemy, więc to powracanie do przeszłości w takim akurat momencie tak naprawdę zwiększa prawdopodobieństwo jakiegoś niebezpieczeństwa i zmniejsza prawdopodobieństwo przetrwania. W scenariuszu numer dwa taka osoba, która zdaje się nie widzieć tego, że zabłądziła, że coś jest nie tak, wypiera tak naprawdę rzeczywistość i żyje w jakiejś iluzji. No i jakie mogą być konsekwencje? No oczywiście może się okazać, że zabłądzi jeszcze bardziej, oddali się jeszcze bardziej od bazy i trudniej będzie ją odnaleźć, trudniej będzie też przeżyć z tym prowiantem, który ma w plecaku i zagrożenie będzie tak naprawdę z każdą godziną wzrastać. No i wyobraźmy sobie teraz scenariusz numer trzy. No i taka osoba w scenariuszu numer trzy, czyli ty w scenariuszu numer trzy, kiedy orientujesz się, że nie wiesz, gdzie jesteś, zgubiłeś drogę, to po prostu nazywasz to. Okej, mówisz do siebie, okej, zgubiłem drogę, jestem właśnie w kryzysie. Nie mam pojęcia, jak wrócić do bazy. Nazywam to. Zwracam uwagę na to, co jest faktem i nie uciekam przed tym. No i następnie, jeżeli już nie jestem w przeszłości, nie udaję, że tej rzeczywistości, w której jestem tu i teraz, nie mam, to mam energię, siły i motywację do tego, żeby skupić się na rozwiązaniach i na przyszłości, bo w tym momencie, w którym jestem, tu i teraz, kiedy już zaakceptowałem to, że zgubiłam się, i nie mam pojęcia, gdzie jestem, to najważniejsze jest to, żeby znaleźć rozwiązanie, które pozwoli mi wrócić do domu. Ale do tego potrzebuję wewnętrznego spokoju. Nie walki, nie wypierania, nie chaosu, tylko spokoju. A pierwszym krokiem do tego jest właśnie zaakceptowanie mojej rzeczywistości, faktów, tego, co dzieje się tu i teraz. No i właśnie na tym przykładzie widzimy, czym jest prawdziwa akceptacja. Mamy często mylimy akceptację na przykład z brakiem działania, z brakiem zmian, co oznacza na przykład, albo oznaczałoby raczej, że kiedy dzieje nam się krzywda, to akceptując, podchodząc do takiej sytuacji z akceptacją, to muszę jakby udawać, że wszystko jest okej i być w tym dalej, w tej mojej sytuacji, która jest dla mnie bolesna, która jest dla mnie krzywdząca, dalej. Natomiast zupełnie nie o to chodzi. Akceptacja wiąże się z działaniem, ale w pierwszym kroku musimy po prostu nazwać to, poczuć to, co dzieje się w chwili obecnej, nie uciekać przed tym, ale też nie wracać nieustannie do przeszłości. Tak? Kiedy mówimy o tym przykładzie z tą krzywdą, to nie oznacza wtedy tego, że ja będę po prostu rozpamiętywać, co zrobiłem nie tak, co doprowadziło mnie do tego miejsca i w nieskończoność tak naprawdę analizować historii swojej, swojej rodziny, ale nie wychodzić z tego, nie robić nic, by zmienić swoją sytuację. To nie oznacza też tego, że ja będę udawać, że jestem w jakiejś bańce, która mnie chroni i zbuduję sobie szereg mechanizmów ochronnych, które sprawią, że poczuję się na chwilę bezpiecznie, tylko to oznacza to, że po prostu to, co się dzieje, nazywam, zauważam i akceptuję to, że jestem w takiej sytuacji, która może być niekomfortowa i to, co dzieje się tu i teraz, też może wiązać się z nieprzyjemnymi, trudnymi emocjami. I też akceptuję emocje, które za tym idą. A za tym zobaczcie, że idzie energia do działania i energia do zmian. Czyli akceptacja to nie jest takie poddanie się warunkom zewnętrznym, jeżeli mam na nie wpływ, jeżeli te warunki są złe. No to warto zwrócić uwagę na to, żeby tutaj tego nie mylić. Ale nie jest to właśnie też taka walka bez sensu. Chodzi o to, żeby to działanie było celowe, żeby było mądre, żebyśmy nie marnotrawili swojego czasu i energii życiowej. Tak? Czyli kiedy akceptuję w tu i teraz moją rzeczywistość, to odzyskuję swoją energię, którą mogę przekierować na przeszło, na przyszłość, zamiast właśnie analizowania i wracania do tej przeszłości. Teraz weźmy jakiś przykład romantyczny. Wyobraźmy sobie, że w przeszłości poznaliśmy kogoś, kto mógł być miłością naszego życia, z kim mogliśmy stworzyć taki długotrwały związek, natomiast mamy takie poczucie zmarnowanego potencjału. Czyli ani jedna, ani druga strona nie zrobiła nic z tym, nie zrobiła pierwszego kroku. I jesteśmy w miejscu, w którym mamy poczucie, że poznaliśmy kogoś wartościowego, ale to zostało zakończone. Nie rozwinęła się ta historia. Nic nie ma. Tak? I teraz możemy cały czas wracać do tego, co się wydarzyło kilka dni temu, kilka tygodni temu, kilka miesięcy temu i zastanawiać się, co by było, gdybym powiedziała coś innego, gdybym nie zareagowała tak emocjonalnie w tej sytuacji, co by było, gdybym jednak wyznała mu uczucia, gdybym rzuciła się na niego, co by było, gdyby. Ale zauważ, że to w tym momencie już nie ma sensu, dlatego że nie masz wpływu na tą swoją przeszłość, nie możesz tej przeszłości zmienić. To, co możesz zrobić, to zaakceptować tu i teraz to, że nie jesteście razem, nie wykorzystaliście tego potencjału. I okej, to nie jest łatwe, to jest bolesne, tak? To będzie wiązało się z jakimiś trudnymi emocjami, akceptacja tego, jaka jest rzeczywistość tu i teraz, jakie są fakty. Nie mówię ci, że to, że akceptu- zaakceptujesz swoją rzeczywistość, to równa się temu, że tu i teraz od razu masz poczuć szczęście. Tylko będziesz miała przestrzeń do tego, by przekierować tą energię z przeszłości na coś zupełnie innego. Tak, żeby cały czas nie przywiązywać się do tych scenariuszy, które już w tym momencie ci nic nie dają. One nie są już jakby realistyczne, one do niczego cię nie prowadzą, tylko do poczucia winy, tylko do innych trudnych emocji. Więc by odzyskać swoją energię, by odzyskać swoją siłę i moc, no to musisz być w tu i teraz. I w tu i teraz zaakceptować to, co jest i to, co dzieje się z tobą też na poziomie emocjonalnym. I dopiero z takiego miejsca można zacząć zastanawiać się, nad tym, jakie są rozwiązania, czy są, na ile masz w ogóle wpływ. Można zadać sobie na przykład takie pytanie, co jest w tym dobrego? Nie zawsze oczywiście musi być tak, że to, co się wydarzyło, przyniosło coś dobrego, albo że za tym stało coś dobrego, ale może warto podrążyć to, popytać siebie nawet kilka razy, co dobrego za tym stoi, bo z jakiegoś powodu na tym przykładzie ani jedna, ani druga strona nie podjęła decyzji, nie odważyła się czegoś zrobić, nie zrobiła kroku, z czegoś to wynikało. Więc być może w tamtym momencie waszego życia inaczej nie umieliście i to było dla was lepsze rozwiązanie. Z jakiegoś powodu tak wybraliście, więc za tym mogło stać coś dobrego. Co to mogło być? Może nie było w was takiej gotowości, może macie jeszcze coś do uporządkowania. I jeśli tak, to skoncentruj się na tym, co tu i teraz, w tej rzeczywistości, w której jesteś, możesz zrobić do tego, żeby następnym razem zareagować inaczej, żeby przygotować się do tego i mieć większą gotowość następnym razem, kiedy tę osobę spotkasz albo kiedy spotkasz inną osobę, przy której poczujesz się podobnie, więc wykorzystaj tą energię do tego, żeby popracować nad tym, co jest tu i teraz i przekierować tę energię na przyszłość, a nie by cały czas wracać do tej przeszłości, która tak naprawdę cię unieszczęśliwia. Co jest pomocne w takich momentach, w których nasze myśli cały czas wracają do tej przeszłości, do analizowania tych scenariuszy z przeszłości, do zastanawiania się, co by było, gdybym postąpił inaczej, zrobił coś innego, odważył się. Co wtedy zrobić? Najprostsze z technik to powtarzanie sobie jak mantry, że to jest przeszłość, na co, na którą nie mam wpływu. Tak? Czyli po prostu wtedy powtarzamy sobie taką myśl. To jest już w przeszłości, nie mam na to wpływu. To jest już przeszłość, to jest historia, na którą nie mam wpływu. Tak? I wtedy powtarzamy sobie to. Kiedy pojawiają się te, te emocje, które związane są z tą przeszłością, to teraz też nie chodzi o to, żebyśmy um, udawali, że ich nie ma, żebyśmy szukali różnych technik na to, żeby przestać czuć, czyli będzie, nie mylimy radzenia sobie z trudnymi emocjami z tym, że nie chcemy ich odczuwać i chcemy się ich pozbyć, no bo to by było właśnie coś na wzór tego scenariusza numer dwa. Jestem w, iz- w iluzji, udaję, że wszystko jest dobrze, tak? Tylko najskuteczniejsze techniki, które pomagają zaakceptować rzeczywistość, puścić te trudne emocje, to są techniki, które polegają na tym, że my z tymi emocjami po prostu jesteśmy, że je akceptujemy, przyglądamy im się uważnie, jesteśmy z nimi świadomie. Nazywamy to, co się z nami dzieje, Szukamy tego, gdzie to w nas pracuje, przyglądamy się temu i po prostu z tym jesteśmy. Nie uciekamy od tego. Nie udajemy, że nie doświadczamy tego, co doświadczamy. Czyli tak naprawdę najważniejszą zasadą akceptacji jest prawda, autentyczność, życie w zgodzie ze sobą. Prawda rozumiana w ten sposób, że nazywam to, co się dzieje, czego doświadczam, w jakiej rzeczywistości jestem po imieniu. Nie maluję tej rzeczywistości, nie udaję, że ona jest inna, ale też nie uciekam przed nią do swojej przeszłości, do historii z przeszłości, które mnie ranią. Jeszcze raz przypominam Wam o tym, że warto po tym materiale wrócić do mojego filmu o tym, jak skutecznie odpuszczać. One się Wam uzupełnią i będziecie dzięki um, tym dwóm materiałom wyposażeni w więcej wiedzy. E, mam nadzieję też w takie podejście, które ułatwi Wam skuteczne odpuszczenie, a dzięki temu uzyskanie wewnętrznego spokoju i spokoju serca. Przypominam też, że oczywiście możecie ze mną pracować indywidualnie, bądź też skorzystać z jednego z moich kursów, jak odzyskać miłość życia lub jak znaleźć miłość życia. I to są takie kursy, które dają Wam możliwość pracy nad sobą w każdym momencie, który jest dla Was dogodny. To jest taka praca indywidualna, więc zachęcam. No i jeżeli dotarłeś do tego momentu, to napisz proszę w komentarzu, akceptuję i odpuszczam i dzięki temu będę wiedzieć, że zostałeś ze mną do samego końca. Jeżeli ten materiał uważasz za pomocny, to daj łapkę w górę, skomentuj, podziel się nim, udostępnij i dzięki temu pomagasz mi rozwijać się, rozwijać ten kanał. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem tego kanału, to oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji. No jeszcze na sam koniec wyrazy wdzięczności za kawy. Już mówię, o co chodzi. Jest możliwość wsparcia mojego kanału też w inny sposób, postawienia mi takiej wirtualnej kawy. Jeżeli uważasz, że ten materiał jest pomocny, inne materiał, moje materiały są pomocne, ja link do tego miejsca, gdzie możesz postawić mi wirtualną kawę, zamieszczę pod tym filmem. Natomiast w ostatnim czasie sporo takich kaw dostałam i podczas okresu mojego urlopu i wakacji najprawdopodobniej nie zdołałam wszystkim odpisać indywidualnie, więc każdemu z Was, kto postawił mi w tym okresie kawę i napisał do mnie jakąś um, wiadomość, albo nawet nie napisał przy okazji właśnie tej kawy. Bardzo, bardzo dziękuję. Po prostu czytałam te wiadomości z takim uśmiechem i dodało mi to energii, dodało mi to motywacji do działania, do dalszego kręc- kręcenia tych materiałów i dzielenia się tutaj i swoimi obserwacjami, różnymi technikami i ćwiczeniami, które docelowo mają Wam pomóc znaleźć miłość, ale też żyć po prostu w szczęściu i w spokoju serca. Na dziś już dziękuję, <laughs> moc miłości, do zobaczenia, cześć!